Witam minecraftowych świrów. Jak widzicie, wysepka moja mocno się zmieniła. Praktycznie zostało zmodyfikowane wszystko, co się da. Tutaj mamy most, wiele mostów w sumie. Mamy oczywiście palemki, znaczy palemki, bambusy <laughs> rosnące na wodzie i multum przyrody. Idealnie wysadzone kwiaty, wyrównana ziemia, no i dęby chronione dywanami. To jest sopockie molo, płatne, to łaska. O, nawet miód dostałem. Nieźle. I dom, który w ogóle wygląda całkowicie inaczej niż wyglądał wcześniej. Może zacznijmy od ścieżki. Tutaj tak poszedłem innymi drogami. O. Z poprzedniego odcinka pewnie pamiętacie, już te bambusy były, tamte też, tylko tutaj troszkę zmieniły te kwiatki. No i te wejście było podobne. Tutaj trochę więcej przestrzeni jest. Ale już nie ma mozaiki, która była przed moim domem. W ogóle dom trochę uległ powiększeniu. Tutaj te skrzynie jak stały, tak stoją. Tutaj dęby zaczęły rosnąć. Jest chodniczek, jest chałupka. Ona jest co prawda jeszcze niedokończona. I wewnątrz stoi stara chałupa. Jak widzicie, tu jeszcze niebieskie niebo na horyzoncie. No i sala tronowa. Można tutaj sobie usiąść i robić interesy. O, jak goście przychodzą, król zasiada i można dyskutować. Na dole aż tak dużo się nie zmieniło. Przede wszystkim mam nowy pomysł na magazyn i sortowanie tych wszystkich przedmiotów. O, tutaj jest dodatkowe pomieszczenie, którego wcześniej nie było. I jest skrzynka, jest obrazek, a raczej ramka i są itemy. Diamenty, szmaragdy, złoto.
Tu się niewiele zmieniło. Jak oglądaliście poprzednie odcinki, to wiecie mniej więcej, jak to wygląda. Tutaj fajny widoczek jest z góry. Schody jeszcze są takie ostro robocze. Nawet sufit poprzedni. Ale zobaczcie sobie, jak to fajnie wygląda tutaj z góry. Tu będzie taki gigantyczny taras. O, tu jest molo. Tam tutaj, jak widzicie, jest trzcina cukrowa, kwiatki również z tej strony. Drzewa mają swoje odpowiednie miejsce. I tutaj zajmuję się aktualnie zalesianiem tej części wyspy, bo ona jest jeszcze taka mocno kamienista. A tutaj macie drzewa na wodzie. To jest moja ta przydomowa hodowla, która była w poprzednich odcinkach. Rozrosła się tutaj o drzewa jakby na tych takich pomniejszych stopniach. Jeszcze efekt końcowy pewnie będzie wyglądał całkowicie odmiennie, ale już nabiera takich całkiem fajnych kształtów. Jak widzicie, tutaj też ostro się pozmieniało, jest troszkę niżej. I oczywiście wszechobecne kwiaty. Tak wyglądają dęby na wodzie. Tak wyglądają dęby na wodzie w większej odległości z wełną naokoło. Czy tutaj jest taki fajne przejście? Fantastyczne. Takie niepozorne, ale miłe dla oka. A tutaj tam widać wieżę Marvina. Natomiast tu jeszcze jest trochę niewyeksploatowane, ale coś wymyślę. Pewnie w przyszłych odcinkach. Na pewno się tutaj jeszcze coś zmieni. No i oczywiście całe multum mostów. Są łódki i są mosty. Tam jeszcze dalej jest taka strzałeczka, żeby nowe użytkowniczki serwera mogły trafić spokojnie do domu. Potem jest taka strzałeczka na wodzie z pochodniami. Może z tych schodów będzie widać troszkę lepiej. O, jest strzałeczka, są dęby. A tam na lewo właśnie są posiadłości, do których zaraz się wybierzemy.
Tu jeszcze widoczek tej strony. Tam jeszcze nie mówiłem o balkonie, który jest z tej strony. Tam jest taras, a tutaj będzie balkon. Dom jeszcze nie jest skończony i też pewnie będzie jeszcze mocno modyfikowany. Ale no, w porównaniu do tego, co było wcześniej, no to rzeczywiście dużo się zmieniło. Tu jeszcze są drzewa rosnące na wodzie, tylko że w trochę innej formie. I można płynąć. Jak widzicie, tutaj jest kolejna strzałka i ona właśnie już pokazuje, gdzie jest winda. I albo używamy lian, albo wodospadu, a potem lian. Czekajcie. To gdzieś było molo, tu jest molo. Molo. No przystań taka na. O. Można się wspinać. A tak właśnie wygląda moja strzałeczka z góry. No, na górze dużo lepiej widać niż jakby na płaskiej powierzchni, jak tam właśnie się płynie oceanem. A tutaj są posiadłości gracza Marty oraz Emilii. Prawdopodobnie właśnie pomyliłem nick, no ale wybaczcie mi proszę, to w kolejnym odcinku i się poprawię i powiem dokładnie, jaki na nick koleżanka. I co my tutaj mamy? Przede wszystkim hodowla krów standardowo. Mamy lamy, jest miód. Tutaj hodowla piesków. Bardzo fajne husky. I oczywiście widoczek na ocean i śnieżne góry. No i wchodzimy do pierwszego z budynków. I mamy tutaj księgi, kowadełko, pogromca nieumarłych, zaklęta księga, lazuryt, zbroja, diamentowy kilof. Elegancko. Lecimy sobie dalej. Tu jest pomieszczenie numer 2. Mamy złoty dzwon. I tutaj taki bardzo miły kącik. Taka górska chata. Tutaj widać, że coś zmieniane było. Możemy postawić na przykład trochę ziemi, żeby było... A, bo tutaj dywanik jest, to chyba musi wisieć. To nie postawimy ziemi. Świeczki, nawet nie wiedziałem, że w tej grze są świeczki. Mamy kolejną skrzyneczkę.
To jest jakaś ryba tropikalna, złoty kilof, jasnogłaz. No w sumie ten jasnogłaz by mi się przydał. Zapytamy więc, czy możemy sobie zabrać na potrzeby. Dobra. Fantastycznie. I w zamian damy śnieżki. Thanks. Dobra. Tutaj nic ciekawego. Tu jest mapa. Ta zielona kropka to jest chyba miejsce otwarcia tej mapy. I tutaj się robi kamień na kolejne budowle dziewczyn. Blok ametystu. Obkuwane złoże redstone. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest. Naprawdę jest bardzo dużo mechanik, nowych bloków, których nie wiem jeszcze, jak się wytwarza. Tak to jest, jak się jest nowym w Minecrafta i tam nie ogarniało się tego 10 lat. Bardzo ładne drzewo. Studnia. A tutaj powinien być ten złoty dzwon. Ale ta studnia ma parzystą liczbę kratek. Jakby miała nieparzystą, można by było właśnie tutaj na środku ten dzwon zamontować. Byłoby ciut lepiej, ale też jest spoko. No i bardzo ładne pola uprawne. I teraz jeszcze idziemy do ostatniego z budynków. I tutaj oczywiście nakaz, że tylko upoważnionym wstęp dozwolony, ale my jako osoby ja jako osoba archiwizująca oczywiście mogę tutaj wejść i wygląda to w ten sposób. Mamy jakieś nowe bloki, spaczony trzon. A, weźmiemy sobie. Ze śnieżki oczywiście, bo nic innego nie mam. Ładne, ładne. Damy trochę ziemi i śnieżek, żeby... O, jaka ładna lampa. Dobrze, i tak właśnie się prezentuje ich lokacja. Koniecznie napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba. No i co, lecimy dalej. No tutaj właśnie naszykowałem miejsce na kolejne drzewo. To jest ziemia i będzie rosło sobie w tym miejscu. Fajne jest takie oznaczanie drzew, nie po to, żeby po prostu sobie to było, tylko żeby po prostu ludzie tak przypadkowo nie wycinali, żeby było widać, że to jest jakby celowo tak artystycznie osadzone.
Popatrzcie, jak równiutko. Ale powiem wam szczerze, że te bambusy mnie trochę denerwują. One są jednak trochę zbyt wysoko i przysłaniają. To znaczy, w pewnym sensie to jest fajne, że tak można sobie trochę prywatności zrobić. Prywatność w Minecrafcie. Ale jednak są ciut za wysokie. Możliwe, że coś tutaj zmienię. Oczywiście, jeżeli wam się podoba, tam macie jakieś sugestie czy coś, to piszcie śmiało komentarze. Ja jestem JanMax, to jest mój kanał JanMaxTV. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i tak dalej, i tak dalej. Wieża Marwina się nie zmieniła, bo jest na konwencie. Pewnie jak wróci, to będzie się zmieniać więcej. Ta chałupa też się nie zmieniła, bo też kolega był na wyjeździe. Natomiast zmieniła się trochę ta wieża Zardasa, którą wam zaraz pokażę. No i oczywiście od ostatniego odcinka pojawiła się tablica ogłoszeń. Szatan to gay, <laughs> Red Protogen. No to w sumie prawda. Szatan mrozi kleszczyk i Olsonix. Jak dorwę tego, co nie docina drzew, to zabiję. Zapraszam w niedzielę o 20 na wyprawę na smoka. Możliwe, że to też będę nagrywał. I w kolejnym odcinku, albo za dwa odcinki zobaczycie, jak ubijamy smoka. No i oczywiście jest nowy system dróg. I sztabki neterytu po 10 diaksów za sztukę. Neteryt to jest jakby teraz taki jeszcze rzadszy składnik, z którego można tam ulepszać te zbroje diamentowe do jakichś niespotykanych rzeczy. Tutaj co? Ziemniaki, marchewki, trzcina, kury. No jest tego. Zapasy zboża jak na Ukrainie. A raczej w Polsce, no bo do nas przyjechały. No i żeby tam się udało transportować też do tych krajów docelowych. Tam byliśmy już w poprzednich odcinkach. No i teraz wieża Zardasa. Zobaczmy, co tam się zmieniło. Kamień jak trzymał, tak trzyma. Chyba ma go jeszcze więcej niż miał wcześniej. Z tego co pamiętam, on się rozbudowuje w dół teraz. Mocno się tam skupia. I przede wszystkim mamy tutaj mapę i właśnie różne itemy. Możemy tutaj koledzy kolekcjonować różne unikatowe rzeczy.
Niech się cieszy. Oczywiście tutaj sobie pozmienia, bo tego co mi opowiadał, to chcę sobie stworzyć taką pełną mapę. Będzie bardzo ciężko, bo to trzeba w odpowiednim miejscu jakby się zrespić, znaczy zrespić, otworzyć mapę, żeby stworzyła się kontynuacja tego. No ale życzmy mu powodzenia, może się uda. Nie ma nic ciekawego, natomiast ciekawsze rzeczy są tutaj. Albo nie takie ciekawe w sumie. No i tutaj coś było tworzone, ale jakby niedokończone troszkę. Można zalepić śniegiem, ciekawe czy się rozpuści. O, tu jest jeszcze jakieś przejście. Ale to wygląda tak trochę niebezpiecznie. To jest za blok. Dobra, nie wchodzę tam, czy coś zepsuję. Tam na górze jest bez zmian. I lecimy sobie dalej. Tutaj odwiedźmy chatę Topsona. A nie, Matrixa. I Brudasa. Burdusa, przepraszam, no piesek. Ziemia. Tutaj chłop ma proste podejście, proste surowce. W sumie widać, że ma jakiś tutaj plan, ale też nie ten jeszcze tak nie ogarnia, nie jest takim wytrawnym graczem Minecrafta właśnie jak inni tutaj ludzie, z tego co widzę. Czyli taki mój poziom w sumie trochę. No. A, nie wybucha nic. Myślałem, że będzie gorzej. Ale w sumie kto by robił wybuchowe materiały we własnym domu.
Tym bardziej, że to jest narażenie na w sumie zniszczenie. Tym bardziej jak jest drewniany, to może spłonąć cały. Jak w labiryncie trochę tutaj tych pomieszczeń jest cała masa. Pozdrowienia dla pieska Budrysa. I lecimy sobie dalej. Myślałem, że Wietnam to nazwałeś moją wyspę.
Nie, to moja wyspa to jest Wietnam. A i tutaj mam... Tutaj są moje villagerzy. No, nie, tak,
A, to tutaj już byliśmy w poprzednich odcinkach. No tutaj mamy nowe sztandary, takie w kształcie X-a, białe.
moja.
A tamten budynek obok to co to jest?
Mob Grinder. Możesz tam przychodzić, żeby sobie poekspić.
Czyli tak, tutaj na pierwszym tym jest magazyn. Dobra, zobaczmy, co tutaj kolega posiada i nie posiada nic. Damy mu trochę lodu. O, złote miecze jakieś zużyte, nederowe cegły. Wow, bogaty jesteś.
Tak.
Każdy jest bogaty.
Tylko nie ja.
To, no, niestety.
No, bo długo nie grałeś.
Mogę jedną nederową cegłę za spaczony trzon?
Wiesz co? Możesz sobie wziąć, ile chcesz.
Jaki handel.
I w sumie
A, to biorę wszystkie. To dzięki wielkie. Nie no, tak to się robi interesy. Dobra, idziemy na drugie piętro. O, a co to jest poduszkiem? Co to jest poduszkiem? Tutaj jeszcze jest trochę nieokiełznane, podobnie jak na poprzednim odcinku. I co tutaj się przeskakuje? Jak to działa? Aha. A to jeszcze nie działa.
to tak wygląda. Nie, to trochę działa tylko w nocy, bo zapomniałem zrobić ścian i teraz buduję.
Okej, jeszcze zobaczę tą chałupę Olsona, co tutaj się zmieniło. Jak widać, mamy nowe pole uprawne, takie w głębi tunelu, powiększone. Wygląda to naprawdę fajnie. Można zamknąć, o. I zobaczmy, co tutaj się zmieniło na dole. Tutaj jest bez zmian. Tu jest konfesjonał, będzie katedra. O, jest krzyż, <laughs> ale czemu on jest czerwony? Krzyż nie może być czerwony.
Ej, widziałeś mój pokój dla egzorcyzmów?
Nie. Schody są podpisane pomnik Jan Maxa?
Nie, schody.
Nie, schody. O. Myślałem, że będzie. O matko. Płomienne pomieszczenie. To jest w sumie
Tam są bramy piekła.
szatan mrozi. I fajnie to wygląda.
Idziemy tędy. Tylko uważaj na pigliny. I nie uderzaj pigliny.
Ja cię będę bronił wodą święconą.
O nie!
O.
Strzelający pigliny.
To jest woda święcona.
Ty, w ogóle ciekawostka.
Duchy! O!
Ej, ciekawostka. Te...
Tak wygląda autostrada w piekle. Raczej, jak się nazywa ten wymiar? Nether?
O, nether, nether.
Nether, nether.
Ej, uwaga, bo...
A i płonie.
Teamer...
Bardzo fajne, fajne.
Nasz papieżu.
Ej, ratujcie, ratujcie!
Ej,
A!
chodź!
Dobra, chyba, dobra. Dzięki.
To...
W dzisiejszym odcinku to byłoby już wszystko. Dzięki wszystkim za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!